Zobacz co teraz. Nie.
Pada deszczyk, pada deszczyk, pada deszczyk.
Ja pierdolę. Nagrywasz? Ale leje. <laughs> Nie, no masakra.
Jak ładnie pada.
Chciałem gołębia zrobić, ale
Jedna z ostatnich atrakcji dzisiejszej wycieczki.
No nie...
Deszczyk w Wiśle.
No ja nie myślałem, że jeszcze będę... Kurczę, ale tu już mi aż tak ciśnie ten deszcz. No gołąb, gołębiowski aż jest zakry... nie, za mgłą.
musisz jeszcze raz tam stanąć.
Bo?
No bo jak teraz wam robiłem, to wy, wyszło zdjęcie jasne.
Bo co? A co z moimi butami?
<laughs> Teraz są moje fotografowane.
Jakie twoje buty? Ale to jest nie fair, bo Marzena ma takie y, bardzo oczojebne.
<laughs> Proszę.
Firma, firma.
Nakręcone, nakręcona jesteś.
<laughs>
Co tam nakręcona? Zobacz, jakie buciki wy, wyszły, o.
No mówię, nie, no proszę.
O, zobacz.
Są, są.
No mówię ja to.
Proszę moją tą sfilmować. Gdzie jest moja, moja
Spinka, prze...
Pinka do włosów.
spinka?
Spineczka, no przecież. Gdzie ta spineczka jest tu do... Nie. I ta lampka koloru...
O!
B...
O, patrzcie, proszę, proszę.
Normalnie...
A, a jak trzyma.
Marzena, Marzena będzie zaraz koka robić.
Ale zobacz, jak fona trzyma, zobacz, patrz.
A, no normalnie, normalnie tylko uwieczni.
Zarąbiste, zobacz, widzisz. Nie ma nic lepszego.
Nie ma to tamto.
Polecam, tylko jedyne siedemnaście złotych. O.
Przetestowane, sprawdzone, można kupować.
Dokładnie. Tutaj to trzeba mieć paluszki. O. Nie wiem, takie guziczki, które robią.
Bo to może nie cięta to.
Robili.